Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale VlogTechTV. Dzisiaj będę chciał Wam zaprezentować kilka podkładek pod myszki, także zachęcam do oglądania. Startujemy. Mam przygotowane biurko, mam przygotowanych kilka podkładek, które będę chciał Wam pokazać. Mam kilka artefaktów również do testów, mam butelkę z wodą oraz suwmiarkę, do czego one będą służyć, za chwilę Wam powiem. Mam poukładane podkładki rozmiarowo od najmniejszej do największej i bym proponował przejść do rozpakowania od najmniejszej podkładki do największej, także może zróbmy to w ten sposób. Ja na razie sobie odłożę na bok podkładki, których nie będę rozpakowywał i będziemy to robić po kolei. Zajmijmy się najpierw tą podkładką. Jest to iBOX Aurora. Podkładka o rozmiarach 35 na 26. Co mogę powiedzieć o dzisiejszych testach? Co będziemy sprawdzać? Przygotowałem butelkę z wodą, dlatego że będę chciał sprawdzić, jak te podkładki absorbują wodę. Podkładka po rozpakowaniu, czuć, że jest to dobry produkt. Jest to podkładka większych rozmiarów niż te standardowe dostępne w sklepie. Dobrze, że mi się przypomniało, bo bym o niej zapomniał. O! I to są standardowe rozmiary podkładek pod myszki. Najzwyklejsze myszki, jakie możecie dostać w sklepie. Najzwyklejsze podkładki. Sorry. Także widać już przy tej podkładce, że nawet ta najmniejsza z gamingowych, ona i tak już jest dużo większa. Przypomnę jej rozmiary. 35 na 26 cm. Wziąłem suwmiarkę, żeby zmierzyć od razu jej grubość. Zawsze ja wolę sobie zmierzyć samodzielnie, co by nie ściskać mocno suwmiarką. No ma ona na pewno ponad 3 mm grubości, także jest to dosyć gruba podkładka. Jest obszyta, także jeżeli chodzi o materiał, jakość wykonania w ogóle jest naprawdę zadowalająca. Spód podkładki jest gumowany, także zobaczcie, nie? Jeżeli ja sobie będę jeździł tutaj, podkładka nam się nie przesuwa, a weźmy teraz zwykłą podkładkę taką ze sklepu, no o, gdzieniegdzie nam się, widzicie, gdzieniegdzie nam się po prostu przesunie. Tutaj tego efektu nie ma. Dlatego, że tutaj, jeżeli chodzi o spód tej podkładki, to jest jakaś pianka, która nie szczególnie działa w sposób antypoślizgowy. Natomiast tu mamy już typowo gumę. Tu nam się podkładka nic nie przesuwa. O, tutaj ona nam trochę pływa na tym blacie, nie? Także widzicie po prostu już różnicę. I teraz tak, jeżeli chodzi o absorpcję wody, no to właśnie też będę chciał sprawdzić, jak one mocno wchłaniają wodę, nie? Jeżeli sobie przykładowo wylaliśmy wodę, Nie jest ona wchłaniana dosyć szybko. Tak, podkładka wchłania wodę. Nie jest to materiał, który całkowicie zatrzyma wodę, ale też nie jest ona wchłaniana tak szybko. Jeżeli chodzi o sposób przesuwania myszki na tej podkładce, jest ok. Na zwykłej podkładce myszka przesuwa się też, ale już czuć taki lekki, większy opór niż na tej. Ten materiał, który jest przyklejony do tej pianki, on się będzie odklejał. Taka pianka, podejrzewam, że no ja jej nawet nie daję kilka miesięcy użytkowania, ale kilka tygodni góra. Ja już tu widzę w jednym miejscu. O, nie wiem, czy to będzie widać. Już tutaj, o, zobacz. Nie jest obszyta i ten materiał będzie się odklejał, więc wystarczy trochę wilgoci nawet z naszej dłoni i podkładka na śmietnik, nie? Po jakimś czasie. Dobra, odłóżmy sobie tą podkładkę iBoxa. Następną mamy podkładkę Genesis, jest to Carbon 500 Rise, wersja 500 Rise. Wymiary 40 na 33, czyli podkładka jest większa od poprzedniej. Zobaczmy, czym będzie się charakteryzować ten produkt. O, powiem Wam, elegancka podkładka, bardzo ładna. Wygląda ona, ma taki nadruk. Materiał jest bardzo ładny, jest również gumowana od spodu. Na tym materiale jest ok, nic tutaj nie haczy. Sprawdźmy teraz grubość tej podkładki. To samo, tutaj nam pokazuje ponad 3 mm grubości, nawet więcej. Bym powiedział, że 3,5 dokładnie. Także podkładka jest fajna, gruba, jest porządnie wykonana, jest obszywana również. Sprawdźmy absorpcję wody przez ten materiał. O! Powiem Wam, jestem zaskoczony, ponieważ ta podkładka w ogóle nie wchłania wody. Zobaczcie. Widzicie to? Woda kompletnie nie jest wchłaniana przez tą podkładkę. Także spokojnie moglibyśmy zrobić, jeżeli wyleje Wam się herbata, robicie coś takiego, na podkładce nie ma śladu po wylaniu wody. Po prostu <laughs> robicie coś takiego i pozbywacie się całej wody z tej podkładki. Także naprawdę super. Jak dla mnie rewelacja. Nie czuć, żeby w ogóle była jakakolwiek woda na tej podkładce. Także Naprawdę jestem zaskoczony. Ok. Odkładam na bok dla porównania. A na tej podkładce jest jeszcze plama mokra, także widać, że iBOX wchłonił, wchłania, nieważne, nieistotne, nie wnikajmy. <laughs> Dobra. Moja polszczyzna jest czasami zabawna. Następną podkładkę, jaką mam w ręku, to jest Savio Turbo Dynamic Black Edition. I tyle, jeżeli chodzi o jej jakąś tam nazwę i model. Rozmiar podkładki to jest tak, również LK, rozmiar 70 na 30 i tu producent podaje grubość podkładki 3 mm. Za chwilę to sprawdzimy. To co, wyciągamy. Kartonik odłożę sobie na bok. Aha, czyli ona jest coś takiego, czyli jest po prostu, jest troszeczkę tutaj węższa na wysokości, ale jest za to szersza. Elegancko, ładnie jest obszyta. Ma czarny design z charakterystycznym logo Savio w rogu, w prawym dolnym rogu. Ładnie wygląda. Czarny kolor podkładek ma swoje zalety, dlatego że z czasem, jeżeli podkładka będzie nam się brudzić, no to na takim czarnym kolorze aż tego zbytnio tak nie będzie widać. Spód standardowo gumowany, także praca myszki nie będzie nam przesuwać tej podkładki. Trzyma się wszystko stabilnie, jak najbardziej. Ta przyczepność podkładki do blatu jest naprawdę ok, spoko. Co do blatu, to jest to jakiś standardowy blat laminowany, jak większość blatów po prostu. No, ono taką gładką, gładka, matowa powierzchnia, nie? Ok, jeżeli chodzi o przesuw tej myszki, również jest wszystko płynne. Myszka nam się nie zatrzymuje. Sprawdźmy sobie teraz, czy producent nie kłamie i faktycznie podaje grubość 3 mm. Jak najbardziej. 3 mm, nawet 3,1 mm, także podkładka jest również gruba. Ładnie jest obszyta. Sprawdźmy standardowo, jak w ogóle ona się zachowuje pod kątem wchłaniania wody. Wylejmy sobie oczywiście przypadkowo i niechcący wodę. No i zobaczmy. Poczekajmy chwilę. Widać, że woda jest wchłaniana przez tą podkładkę, przez ten materiał. Powiem Wam, że tak, ta woda już się rozkłada, także materiał szybko wchłania. Ok, no myślę, że nie ma co dalej czekać.
O. Kurczę, trochę się zawiodłem, bo miałem nadzieję, że ona nie będzie jednak tej wody wchłaniać. Myślę, że nawet jeżeli te niektóre podkładki będą tą wodę wchłaniały, to nie jest to problemem, żeby wytrzeć tak jak ja to zrobiłem, czyli wziąć ręcznik papierowy, powciskać troszeczkę w ten materiał i ta woda nam wyjdzie. Praktycznie ja to zrobiłem tak i można powiedzieć, że śladu nie ma. Ta woda co prawda nam weszła w ten materiał, ale również ten materiał równie szybko oddał nam tą wodę z powrotem. Także minimalnie, jeżeli ręką tak dotykam, no to minimalnie czuję troszeczkę taką wilgoć. Dla myszki nie ma to znaczenia, myszka jeździ również tak samo na suchej, jak i na mokrej powierzchni. Nie odczuwam kompletnie żadnej różnicy. Widzieliśmy, że ta woda weszła, ale ja równie szybko tą wodę jakby zabrałem z powrotem z tego materiału w bardzo prosty sposób, takim ręcznikiem papierowym. Faktura gładka, widać, że materiał jest dosyć dobry. Troszeczkę ona nam, wiadomo, musi się uleżeć po tym rozpakowaniu, bo gdzieś tam te rogi próbują nam się podnosić, ale to dlatego, że podkładka była zwinięta. Ok, odłóżmy sobie podkładkę na bok. Mam nadzieję, że podczas tego unboxingu o niczym nie zapomniałem, bo ja czasami mam tak, że zabieram się do testowania, a potem zapominam o tym, że miałem stestować jakiś tam konkretny parametr. Zupełnie mi to wypadło z głowy, nie? Ale mam nadzieję, że najważniejsze rzeczy testujemy, czyli spód podkładki, czy jest on gumowany, materiał i to, jak podkładka nam pracuje na biurku i również jak myszka nam pracuje na tej podkładce. Jest to podkładka RGB, również firmy iBOX i również wersja Aurory. Jeżeli chodzi o rozmiar tej podkładki, to jest to 80 na 30 cm. Jest to podkładka jeszcze większa od poprzedniej Savio, którą testowaliśmy przed momentem. Ok. Co mogę powiedzieć na pierwszy rzut oka? To to, że spód jest gumowany, to jest podstawa. W sumie jeden z najważniejszych parametrów, jeżeli chodzi o podkładki gamingowe. Czarny design z czarno-żółtym logo w prawym górnym rogu. Jest to klasyczne logo Aurory iBoxa. Jeżeli chodzi o przesuw myszki, Myślę, że standardowo tak jak w poprzednich. Ja różnicy nie wyczuwam kompletnie. Myszka pracuje tak samo. Lewa ręka, prawa ręka tak samo pracuje. Nic jej nie zatrzymuje. Ok, sprawdziliśmy sam przesuw tej myszki. Sprawdziliśmy materiał. Ona się musi uleżeć, bo jest wyjęta standardowo również z kartona. Sprawdźmy zatem, jak się zachowa podkładka po wylaniu wody. Czy tak samo jak ta pierwsza iBoxa. Nikt normalnie nie czeka po wylaniu herbaty czy jakiegoś soku, aż nam ta herbata wniknie w ten materiał, tylko od razu zazwyczaj odruchowo robimy coś takiego, że strzepujemy tą wodę i staramy się szybko tą podkładkę wymyć, co nie? Spróbuję tej wody trochę zabrać z tej podkładki. No, to powiem Wam naprawdę, że śladu po wodzie również nie ma. Jeżeli chodzi o dotyk tego miejsca mokrego, na którym była woda, praktycznie nic nie czuję. Myszka również chodzi tak samo jak na mokrej, na tej lekko wilgotnej, jak i na suchej powierzchni, także tu problemu żadnego nie ma z pracą myszki. Test jak najbardziej przeszła ta podkładeczka. Ja bym jeszcze chciał podłączyć może ten kontroler. Mamy tutaj standardowe złącze micro USB. Pokażę Wam, jak zmieniają się kolory. O, mamy tutaj RGB, tęcza w ten sposób. Przejście kolorów możemy sobie ustawić jednolity kolor, możemy sobie ustawić przejście kolorów, możemy sobie ustawić różne tryby. Biały, fioletowy, zielony. No i oczywiście miganie. Nie ma w tym kontrolerze za dużo takich funkcji, jeżeli chodzi o zmianę kolorów, bo mamy szybką tęczę, mamy wolniejszą tęczę i kolory jednostajne, które możemy sobie tutaj wybrać. Migać sobie miga, kolory zmienia. Także to tyle, jeżeli chodzi o tą podkładkę. Dla mnie jest troszeczkę za wąska, bo jeżeli bym chciał na niej położyć klawiaturę, no i mamy tyle miejsca na podkładkę, na myszkę, na pracę myszki, no to zostaje nam, to jest taki format małej podkładki. Nie za dużo miejsca. Jeżeli ktoś ma te krótsze wersje klawiatur mechanicznych, na przykład bez tej wersji numerycznej z prawej strony, no to załóżmy, że mamy klawiaturę tutaj taką i połowę podkładki nam zajmuje, drugą połowę mamy pod myszkę, czyli no byłoby ok. Ale jeżeli postawimy tu większą klawiaturę, no to już nam mało miejsca zostaje na myszkę. Dobra, przejdźmy teraz do Dalszego etapu prezentacji i unboxingu podkładki została nam w sumie ostatnia podkładka. Jest to podkładka również firmy iBOX, wersja Gaming Aurora, która ma rozmiar 58 na 85 cm. Nie jest to podkładka LEDowa RGB. Jest to standardowa podkładka, tyle że duża. Podkładki wziąłem do testów ze sklepu Encom. Duża przede wszystkim. Już widzę materiał, że jest fajny. No i powiem Wam, że to jest już duża podkładka. Standardowo logo żółto-czarno-białe z Aurory w prawym górnym rogu. Bardzo ładnie się prezentuje. Jest to czarna podkładka, jednolity kolor czarny. Materiał według mnie taki sam jak w poprzednich podkładkach. Wiecie, w dotyku tego nie czuć, ale jak widzicie, jak robimy test z wodą, to jednak różnice są, tak? Spód podkładki gumowany standardowo jak w każdej. Podkładka po położeniu na biurko nam się nie przesuwa. Wszystko ładnie się trzyma. No tutaj to w ogóle mamy duże pole do zabawy. Bo ja nawet jak sobie postawimy tutaj klawiaturę, to mamy i tu miejsce na myszkę, i tu mamy miejsce na myszkę, także podkładka jest gigantyczna. Bardzo fajna. Standardowo myszka płynnie sobie pracuje, przemieszcza się. Tutaj też mamy tak samo, czyli mamy 3 mm z kawałkiem. Jak dla mnie tak samo ładnie wykonane, porządnie. Ta jest również obszywana. Sprawdźmy teraz, jak wygląda, jeżeli przypadkowo wylejemy wodę. No widać, że wchłania. Tak. Ale sprawdźmy, jak spróbujemy zabrać tę wodę z powrotem ręcznikiem papierowym. Jest coś takiego. No, widać ten ślad ciemny po tej wodzie. Jak będzie pracować myszka na takim podłożu mokrym, nie wyczuwam zmian. Dla mnie tak samo pracuje i na suchym, i na mokrym. Czyli gładko, swobodnie, nie ma żadnych oporów. Co mogę powiedzieć o tym teście? No, jeżeli chodzi o jakość wykonania, wszystkie podkładki były obszyte bardzo dobrze. Wszystkie podkładki były gumowane, aczkolwiek jeżeli chodzi o testy wchłaniania wody, no to najlepsza okazała się podkładka Genesis.
Nie wchłonęła ani kropelki. Także jeżeli jesteście ciekawi, która podkładka będzie Wam pić herbatę, no to ta na pewno nie. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy unboxing podkładek i taki mini test, jaki przeprowadziliśmy na tych podkładkach. Jeżeli film się podobał, zostaw lajka, zostaw subskrybujkę, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a my widzimy się już niedługo. Także to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia.